Układ krążenia to nie jest pompa, która ma stałą objętość tłoczenia, a naczynia nie są to sztywne rury o ustalonym przekroju i sztywności ściany. Nasz układ krążenia jest układem dynamicznym, musi zmieniać się w zależności od tego, czy siedzimy, czy wykonujemy wysiłek fizyczny, czy jest na zewnątrz gorąco, czy zimno, bądź czy odczuwamy stres i pobudzenie. Bez wnikania w szczegóły, mechanizm regulacji ciśnienia w organizmie jest dość złożony. Na podstawie sygnałów pochodzących z czujników ciśnienia, tzw. baroreceptorów w jamach serca i w naczyniach, chemoreceptorów badających m.in. stężenie tlenu, dwutlenku węgla czy kwasicę, układ nerwowy reguluje właściwy przepływ krwi i ciśnienia tętniczego. Między innymi zaangażowany jest do tego również układ hormonalny. Zmienia się napięcie naczyń, objętość krwi krążącej i siła i kurczliwość serca, a także przesunięcie płynów i elektrolitów w naczyniach. Patrząc na złożoność tego mechanizmu, nie trudno sobie wyobrazić, jak wiele chorób będzie wpływało na to, że ciśnienie tętnicze będzie niskie.